No, kochani, jest godzina osiemnasta dwadzieścia trzy. Jestem przed boksem. O, nie, kotkom zaraz dam jeść, ale chcę zwrócić na jedną rzecz uwagę, którą już wczoraj mówiłem. Chodziło o mewę Zośkę. Zobaczcie, ona jest. Widzicie, tutaj już jest. Ona już patrzy, obserwuje. I widzi, że ja już przyjechałem. Teraz tylko zobaczymy, kiedy przyleci. Zaraz zobaczymy, kiedy przyleci. Kicie, kicie, kiciulki! Ona tu zaraz przyleci. Kicie, kicie! Ona patrzy, obserwuje, słucha. No. No dobra. To ja kiciusiom dam. No, zobaczcie, tutaj ławkę wczoraj postawiłem. Dzisiaj ten kocyk przyniosłem rano. W południe przykręciłem go, żeby nikt nie wziął, żeby kotki mogły się położyć. A to kto to przyszedł? A, Hanka przyszła. Hanka przyszła. Dobra. Najpierw damy tutaj. O, jest. Tu niech jedzą. Maluszki. Czekajcie, czekajcie, bo pod nogi mi wchodzicie. <clears throat> Teraz jednym dam. O, tam Zorro siedzi. Zorro siedzi. Mewa Zośka siedzi jeszcze tam na górze. Dobra. To idź, Zyga. Idź, bo ja tu będę na ścieżce dawał jedzenie. A ona tam siedzi. Siedzi. Kiciulki!
Muszę to tak, żeby to było na długim odcinku, żeby to nie było w jednym miejscu. Dobra. Dobra. Jedz, Hanka. A gdzie jest, gdzie jest twój syn, kapiszon rudy? Hanka, gdzie go masz? <clears throat> Zostawiła go. Kicie, kicie, kiciulki. Mewa, chodź. Chodź. Siedzi tam. Dobra. To już mamy. Tutaj dałem. Teraz otworzę boks i wyłożę tam jeszcze na do tej miski dużej, żeby miały. No, siedzi tam jeszcze. No, zobaczymy, czy przyleci. Wczoraj też przyleciała, ale nie od razu. Chciałbym ją uchwycić, jak ona startuje i leci tutaj. No ale czy się uda, to zobaczymy. No, pan Olek Chmara mówił, żeby... Czy Chmura mówił, żeby <clears throat> nie odganiać tutaj kotka głodnego, żeby mewie dać, ale wczoraj właśnie Nelik już się najadł. No, go odganiałem, bo mewa nie mogła. I zaproponował, żeby tam na garaż chleb na dach rzucać mewie. No rzeczywiście nie wpadłem na ten pomysł. Nie wiem, takie proste rzeczy człowiek nie wpada. Aż się człowiek dziwi. Aż ktoś musi napisać, powiedzieć. No ona siedzi tam nadal. <clears throat> A ja cóż, damy naszej kici zaraz tutaj do tej miski. Jest. Jest otwarta.
Jest. <coughs> Teraz rozdrobnimy. Czekaj, Agatko. Rozdrobnimy. To jakaś choroba. Z tych osowatych mięs, co się do mięsa pchają. Takie małe lata. I co siedzi tam nadal na kominie. Agatka, a to <coughs> Jacuś, a to Piccolo, który był u weterynarza ze mną dzisiaj. Kurczę lata, jakaś natrętna cholernica. No, przedwczoraj <coughs> u nas jeden mieszkaniec chciał skoczyć. O, leci. Gdzieś tam nie ma mewy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona poleciała? Nie ma na kominie. Tu jej też nie widzę. O, cień gdzieś mi lata. Gdzie ten cień? O, tam jest, jest, jest. Zobaczcie. Frunie, frunie. O, widzicie, jest. Na dachu. Mówiłem, że przyleci. Teraz przyleci. <clears throat> Jest tutaj na dachu. O, teraz na tamten dach poleci. Poleciała tam. Zaraz przyleci. <clears throat> Wczoraj osiem razy podchodziła. Przylatywała. No dobra, kiciulka. Saszetki bierzemy. Suchej karmy trochę tutaj nasypiemy. Niedużo. <clears throat> Niedużo, tak żeby... O! Przyszła Maniusia. Pana Zbyszka. Maruda.
Dobra. No i gdzie ona jest? Nie widzę jej. Odleciała gdzieś. Kciuki jedzą. Mm. Ładnie jedzą. Kiciusie je. Ładnie. <clears throat> Dobra. A, piórkiem się bawi. No proszę, Hanka przyszła, ale bez kapiszona swojego syna. Wygląda, go, że go już gania, że on już samodzielnie we... <clears throat> nie wegetuje, tylko, jak to się mówi, no sam żyje. Co babciusia? Muszę zadzwonić jutro do pana Uniewskiego, się umówić na sterylizację z tobą, kochane. No, mewy nie widzę na razie. Ile tu kotów jest? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć dużych. Już nie, sześć. Sześć dużych. No. I trzy małe, to jest dziewięć. Jest tak, babciusia, Gosieńka, Hanka, <clears throat> teraz Tymek, Szydełko, Zorro i Maniusia. No i z małych jest Jacek, Agatka i Piccolo. No i dziesiąta będzie mewa, jak przyleci. Piccolo nie miał gorączki, mimo że prycha i tam oczka chore. Natomiast Jogi miał gorączkę i, i Bubu Welbibi też miał gorączkę. No a Jogi jest dziewczynką też. Tak jak Bubu jest dziewczynką, tak i Jogi jest dziewczynką. Także pomyliłem się w jednym i drugim przypadku. I to mocno. No i w związku z tym nie ma Bubu, tylko jest Bibi. I nie ma Jogiego, tylko Jogusia.
Jak cichutko, ładnie. Kotki jedzą, porozciągane wzdłuż ścieżki. <coughs> Wody nie ma. A tam jest? Kurde, tutaj już wody nie ma. A tam? Kurde, tam też nie ma wody. To ja sunę. No nic, przyniosę dzisiaj, tu wleję. Wezmę dwie butelki po pięć litrów. No. To nie może być tak, żeby koty nie miały wody. Muszą mieć. Się mięsa nają, najedzą, to później żołądek im się zakwasza i chce się pić. No i też chcę przywieźć, kochani, dwie taczki piasku tutaj, o. Tam zawsze mi Piotruś przywoził, tam zawsze jakiś pieniądz dałem. <clears throat> Ale coś ostatnio mówił, że <clears throat> nie ma ochoty. Jakąś depresję poalkoholową chyba ma. No, tam jeden kotek odszedł. <clears throat> Która to odeszła? Gosia odeszła. A Zorro siedzi, nie je. No co, najadł się. Co, karma sucha tutaj, kochani, jest. Zupa mleczna tam z makaronem jest. Mleko wypiły, tylko makaron został. No tu trzeba będzie umyć. Nie, tamten też dozownik. No temperaturę mamy dwadzieścia dwa i pół. Wilgotność pięćdziesiąt pięć.
No, coś dzisiaj mewa nie jest taka natrętna jak wczoraj. Czyli co, gdzieś najadła się? I tak za bardzo jej nie zależy. Tam na dachu, na kominie nie ma. Chodź, chodź Agatka moja, chodź. Chodź Agatka, ojej. No chodź, chodź cię pogłaskam. Chodź na kolanka. Chodź. Ojej. Proszę, mam jedną oswojoną. O, jeszcze, a nie, poszła, Maniusia poszła. Poszła Maniusia, a Zorro teraz je. Co kiciula je? Mruczy. Mruczy kiciulka. Kiciulka mruczy. No, już poznała, co to człowiek. Że to przyjemnie z człowiekiem. Jak gizia. Tam podrapie, nie? Tam, gdzie swędzi, gdzie sama nie mogę. Prawda? No. Człowiek jest pożyteczny, nie? Agatko, co? Ojej, oj, gryzie mnie, gryzie, gryzie, gryzie mnie. Gryzie mnie, gryzie. Ha, ha. Ała, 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 ała. Ała, ała, ała. Ała, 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 ała. Ha, ha. Po brzuszku podrapiemy, po brzuszku. No, masz tam pogoń. Braciszka. Pogoń mu kota. A ten braciszek mniejszy od ciebie. No. Ojej. Przestraszył mnie. Czym on tam puknął? A, tym ryglem. No gdzie tutaj latasz? Straszy kot. O, o, i drugi. I drugi, uwaga. O. To nie mogę. Inną drogę obej- obiorę. No tam koło nas trawę kosili. Miczurin kosił tą żyłkową. No gorąco było, dwadzieścia pięć stopni chyba. On ubrany w tych dresach tego, tak, zakalapućkany. Po zawale.
Wydaje mi się, że ryzykownie postępuje. Ryzykownie. Ja jeszcze dokończę tym koledze. No, chciał skakać z okna z pierwszego piętra, z, z korytarza na, moi, na moim oddziale, ale go tam opiekunka Gwiazda odwiodła od tego. Zadzwonili na pogotowie, żeby go zabrali, bo próby samobójcze. Nie, nie zabrali. Ale awanturował się. No i wczoraj się znowu awanturował. Nie chciał leków brać, to mu zastrzyk chcieli dać, to też nie chciał. To musiał dwóch ochroniarzy aż dopiero wreszcie. Tam pan Zygmunt go musiał przekonywać. Się opierał, ale poszedł. Ostatecznie poszedł. No ale wczoraj po południu coś tam doszli do wniosku, że ma coś ostrego. Bo te butelki przecina plastikowe. Na ostrych rzeczy noży, nożyczek nie możemy mieć. No i pan Zygmunt tam poszedł do, do niego do pokoju. No i mówi, że chce sprawdzić, co on tutaj w szafkach ma. No, zaczął się tam krzyczeć, awanturować, no to nic nie ukradł i tak dalej. Później <clears throat> sam wygarnął wszystko tak ze słoiki, co miał w tej szafce na podłogę w złości. No i później do pana Zygmunta, co, chcesz się bić? A pan Zygmunt mówi, nie chcę się bić. No i się zamachnął, żeby pana Zygmunta zdzielić w twarz. No ale się okazuje, że pan Zygmunt jeszcze refleks ma. Uchylił się, a ten uderzył pięścią w drzwi i zrobił dziurę, bo te drzwi są takie, wiecie, z dykty. I od strony pokoju dziurę zrobił. Nie na wylot, ale od strony pokoju. Tak jak pięść. No, zaw- zawołali, zadzwonili, przyjechało pogotowie, policja. No i zabrali go do szpitala. Opiekunka pojechała też. No, ledwie wróciła opiekunka. Pogotowie przyjechało, przywiozło go z powrotem.
Także jest. A wcześniej, chyba dwa dni temu, czy trzy, tam jeden z mieszkańców trzaskał tymi klapami od śmietnika, bo tam jest segregacja, są trzy takie klapy. To było chyba w pół do trzeciej w nocy. A drugi z kolei taki nerwowy zaczął go tam słusznie mu zwracać uwagę i tam go ochrzaniać. No to tamten później wziął mopa. Ten, co walił tak tymi klapami. I tam do niego. A akurat wyszedłem na korytarz, bo słyszałem awanturę. No to widziałem, to ten uciekł na pół piętrza, żeby tam nie dostać tym mopem od niego. No i później poszedłem spać. Nie wiem, czy ja spałem, czy, że nie słyszałem, że się okazuje, później była nadal awantura. Tylko w ten czas ten drugi, co to uciekł, co mu zwraca uwagę, wziął mopa i podobno go pobił tym mopem. Także mu tam przyłożył. Także dwóch nerwowych się zaczęło tam okładać. No i ten mniejszy dostał. Dostał ten, co to karmi ptaszki i dziki. Oberwał mopem. No i chyba rano <clears throat> pogotowie przyjechało. No i tego, co tym mopem go okładał, zabrali, siedzi w szpitalu. No, także dzieje się, kochani. Bo to jest dom pomocy społecznej, ludzie zaburzeni. To jest jakby wpisane. Jest to nienormalna norma. Także dzieje się, dzieje. No tu się ładnie nasze kiciulki o, walcują. No. Zorro ładnie je. Mewy Zośki nie ma.
No i błogi. O, Tymek szydełko wstał. No, słońce daje. Chcę się schować w cień drzewa. O, jest. No i widzicie. Tak wygląda. No dobra, kochani, to tyle.